Hej! Tak jak obiecywałem, ym, pokażę wam wszystkie moje zestawy, ale no nie zupełnie pokażę zestawy, tylko instrukcję i będziecie wiedzieli, jakie mam zestawy. No bo po prostu nie chce mi się wyciągać tych wszystkich zestawów z szafek, z kartonów i tym podobne. Ym, więc dlatego wziąłem instrukcję. Tu są wszystkie moje zestawy z Lego Ninjago i Lego Nexo Knight. Dobrze. No to co? No to yy, zaczynamy. No. Yy, tutaj z sezonu szóstego Smok Cola. Yy, tutaj z Ninjago Legacy. O, tutaj już mi coś spada. Z Ninjago Legacy, tak. Złoty Smok odnowiony. Tutaj sezon szósty, Podniebni Piraci. Tutaj z sezonu dziewiątego, Sala Tronowa. Kilo kontra Samurai X z sezonu ósmego. E, tutaj dwie instrukcje Ninjago. E, tutaj jedno, tutaj drugie. E, oczywiście wyścig Jaguara, wyścig, no, no coś w tym się tak się nazywa. E, to, no, ten zestaw. No tutaj mamy pojazd Mistera I i oczywiście Zejna, tutaj Maska Zemsty. E, tutaj mamy z Nexo Knight, pojazd generała Magmara. Też fajny, e, też fajny zestaw, polecam kupić. Nawet ma tego, nawet ma klatkę taką specjalną na minifigurkę. E, teraz e, mam e, tego. Ło, to jest spada trochę. E, tutaj mam oczywiście e, tego odrzutowiec Arona. Też fajny zestaw, polecam. Tutaj sezonu siódmego taki mały secik. Dwóch wojowników Cynobru, Kai, Ostrze Czasu. Głównie to kupiłem ten zestaw dla Ostrza Czasu. No bo tylko czterdzieści złotych, to myślę, co będę sobie żałował. No i miałem przy okazji dwóch wojowników. Węże tutaj.
A więc pomyślałem sobie, co będę żałował. No, y, tutaj mam y, Samuraj X, pojazd Samuraja X sezonu siódmego, Władcy Czasu. Mamy tutaj generał Ma y, Makię, Ostrze Czasu, Niję, Samuraj X, oczywiście jednego z wojowników. No, tutaj mamy też mały secik sezonu dwunastego, pojazd Kola. No, tutaj mamy ultra zbroję Arona Foxa z, z Lego Nexo Knight. No, tutaj nie widać okładki, bo tego, bo mi się trochę zniszczało, bo to już ma parę lat. No, więzienie Kryptarium, tak. No, zniszczyła mi się okładka i wyrzuciłem. No, ale w każdym więzie, ale w każdym razie też mam więzienie Kryptarium. No, robot Jaya z sezonu czwartego. Też tego, też, o, też mi się zniszczyła. No i po prostu, no i tak jest. Mm. Tutaj mam tego, tutaj mam też z sezonu szóstego Podniebni Piraci, pojazd Kaja i Nii. Ło, spadła mi podniosła. No. Więc odkładamy. E, tutaj pojazd, znaczy smok Jaya z sezonu szóstego. No, tutaj z sezonu piątego. Opętanie. Pojazd jednego z duchów. Tej aeroost, tej chyba aeroostrza, tak chyba się nazywało. No to kolejne to będzie oczywiście tego. Ten ich śmigłowiec podniebnych piratów, tak. No, tutaj z sezonu dwunastego Lego Ninjago pojazd Scotta. No, to jest Lego Nexo Knight sezonu trzeciego. Yy, pojazd Ruiny Stoneheart. Też fajny zestawik, też ma tutaj klatkę dla królowej. I oczywiście zakazana moc. Yy, tutaj odrzutowiec Kaja z sezonu dziewiątego.
No to jest sezon czwartego pojazd tych, tych, no, no tej armii Chena. Odrzutowiec Kola z sezonu czwartego. E, tutaj trochę odsunę. E, Nocna zjawa z sezonu ósmego. Tutaj Maska Nienawiści i Ultrafiolet, i Ultraviolet, Nia Lloyd. No, tutaj pojazd Moltora. Tutaj mamy księgę chyba oszustw albo czegoś tam innego. Ech, tego. Tutaj y, mamy trzech braci. Tutaj też się instrukcja już po prostu zniszczyła. Odłożę. No, też się zniszczyła instrukcja. Tutaj włożę to. No, tutaj mamy trzech braci. Zakazaną moc. Chyba straszny głód. No, teraz mamy żmijokopter Chena. Tutaj mamy pojazd Kola z sezonu piątego. Opętanie. No, tutaj z sezonu dwunastego mam tutaj wiecie, robot Kaja i oczywiście odrzutowiec Kaja. No, to w sumie jest jeden zestaw, tylko składa się, wiecie, albo składa się albo w robota, albo w odrzutowca, zależy kto woli. No i tutaj największy zestaw mój z Lego Nexo Knight. To oczywiście kolos całkowitego zniszczenia. Bardzo fajny, polecam kupić. Cena katalogowa to trzysta złotych, ale z tego co wiem, to można je, to już po takim czasie, około ponad trzy lata po tym, to można kupić na Allegro za tak chyba ponad dwieście złotych. Tutaj kamienny klej, Generał Garg, Jestro, Macy, tutaj te gargulce, tutaj to takie dziwne, wiecie. No i oczywiście kamienny kolos. Tutaj ma takie na, na stópkach, ma tego, ma takie dwie klatki, też fajne.
No i już ostatni zestawik to oczywiście ze Święta Umarłych. No, wypadało coś kupić z tego Święta Umarłych, tak jak wypadało coś z tego Legacy kupić. No, no to mamy Kaja. I to akurat tego jest bardzo śmieszna historia, e, dlatego że nie, dlatego, że chyba nie wiecie, za ile ja kupiłem ten zestaw. Nie zdajecie chyba sobie sprawy, ja wam powiem szczerze i chyba mi nie uwierzycie. Ten zestaw właśnie, pojazd Kola ze Święta Umarłych, kupiłem za dokładnie czterdzieści pięć złotych. Dokładnie czterdzieści pięć. I już myślicie, gdzie, jak? No, normalnie. Gdzieś około dwa lata temu w Tesco zobaczyłem, znaczy po południu, bo poszłem do Tesco po południu po coś tam i zobaczyłem, że za czterdzieści pięć złotych, no to wziąłem zestaw i kupiłem. I, a wyobraźcie sobie, było, było parę pudełek, no tak osiem, dziewięć pudełek i wyobraźcie sobie, przychodzę tego samego dnia, tego samego dnia wieczorem, no zaledwie po paru godzinach i wyobraźcie sobie, już w ogóle, no w ogóle nie ma. W ogóle ani jednego zestawu nie ma. Po prostu wszyscy kupili, no bo jak można kupić taki pojazd za czterdzieści pięć złotych, to po prostu tak, no bo to jednak cena katalogowa to chyba ponad sto złotych, no. A jest naprawdę nie, niesamowita promocja była w Tesco. A więc ja wam dziękuję za oglądanie, jeśli film wam się podobał, to strzelcie suba na moim kanale i zostawcie łapkę w górę pod tym filmem. Trzymajcie się, do następnych filmów, pa!